Halo, halo, dzisiaj mecz. Francja, Polska. Uwaga, proszę Państwa. Uwaga, pierwszy mocny mecz, emocje peto. Uwaga, uwaga. Francja ma piłkę, piłkę, piłkę nożną. Okej. Dzisiaj Francja, Francja. A, niestety, to stawcie suba na T V P Dom. A peskie kule. Uwaga. Uwaga. Uf. Uwaga, Polska ma piłkę. Lewandowski podaje do Milika. Lewy. Nie, nie lewy, tylko Milik. Uwaga. Niestety Francja ma piłkę. Nadal jest zero zero. Jako starym mistrzami świata gramy. Proszę Państwa.
No dobra, to pa.
Mistrzami świata. Uwaga, nie ma. Tewsny to broni. Uwaga. To, a to pewnie u was na te fisocie to. Uwaga. Jeden do zera na Francji.
Kasper!
Okej, uwaga. Uwaga.
Ale ty jesteś ciepły.
Polska ma piłkę. Lewandowski podaje. Uwaga.
Marcel, ale gruby jest nagrzany.
Uwaga. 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 Uwaga, proszę Państwa. Uwaga. Francja ma piłkę. I to zaraz. Nie, już Polska ma piłkę. Milik. Milik podaje to Lewandowskiego. Lewandowski podaje. Lewandowski. I, i, uwaga, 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 uwaga. Pol, Pol, Polska, jeden do jednego. Jeden do jednego, proszę Państwa, te tewsta chyba minuta to była. To i jest koniec pierwszej połowy już w pafie. Minuta to liczy. I uwaga, koniec pierwszej polo, to jest druga połowa, pa, proszę Państwa. Kwalifikacje to, to Mistrzostw Świata dwa tysiące dwudziestego dwa Katar. Kwalifikacje.
My tam jesteśmy Meksykiem, Arabią. My Polacy jesteśmy jeszcze Francuzi. <clears throat> Proszę Państwa, Polska ma piłkę. Polska ma piłkę. I nic nie ma to lopoty unik. Uwaga. Uwaga. Francja ma piłkę. Polska ma piłkę. Polska ma piłkę. Lewa. Niestety Polska już nie ma piłki. Polska ma nową piłkę. Lewandowski podaje. I, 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 i. Besykol. Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa. Gol! Dwa do dwóch. Polska. Piaro telefoni. Dwa do dwóch. Francuzi powinni nas pokonać i co? My jesteśmy najlepsi. Polacy. To tak łatwo nie daliśmy się zapaść tym Francuzom. K. Polska ma piłkę. I a to tam troszeczkę sofo. Kibice mówi uwaga. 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 Uwaga, Polska. Niestety nie się kola. A tu co on zrobił? Właśnie też Francuzi mają piłkę. O transferu Barcelony, co lewy ma bez Barcelonie. To Je Jezus Barcelonie. Tak, Barcelonie i Jezus. Już. Już Pecy. Jezus Barcelonie. To chodzi. Chodzi e, o to, że ma, je, już jest tej Barcelonie. Taka minuta to liczona. I koniec drugiej połowy. I